Witamy wszystkich. Kochani, dzisiaj sprzątanko. Przerzucone gołąbki do wojlery. Przyszedł fachowiec czyścić gołębnik. Bo ja nie mogę na ten bark. Zbysiu, jak idzie? Zbysiu, jak idzie robota? Jak po maśle mówi. <laughs> Dobrze, że kolega jest. Przychodzi, pomaga. <clears throat> Posprząta gołębnik. Jeden i drugi. Kawa musi być. No i czy oczywiście parę złotych też, no nie ma jak. Wiecie, za darmo to wiecie jak to jest. Dobrze, że jest, chociaż ktoś wyczyścił. Syn nie może. W szkole do 16, 17. Także Zbysio przyszedł, wyczyści. Zobaczcie te moje piękności od szwagra. Wczoraj mi już jaszcząb perłowego złapał. Panowie, nie korci mnie krymeczki kupić, żółte. Ale to jeszcze szukam, szukam. Ale ceny z kosmosu. Powoli, spokojnie coś się znajdzie. Korci mnie już wypuścić, to jego jasne. Znaczy już moje, nie? Ale szkoda, bo to jaszcząb wybierze. Poprzepłasza. Poprzepłasza i co to z tego? Szkoda ich pomarnować. O, już zamknięte chyba 3 tygodnie, czy więcej nawet pozamykane. Od razu tą ziemię mają. Na ziemię sobie zlazły. I taka nasza hodowla. Tamte górą, zaraz pokażemy. Kolega sprząta. Ruszta już posprzątał. Trochę te ruszta to takie drewniane ruszta mamy. Jak widać, tu położyłem. Najgorzej z tymi rusztami czyścić. Gdzie te nasze koki? O, tu są nasze koki.
Nikt nie gania, widzę. Nic nie widać, żeby coś nawet przeszło. Tu nasze koki chodzą. O, panowie, jak gruchają. Co oni tak gruchają? Wiosnę czują? Cieplutko będzie. A. Aby do marca. No i że jakaś choroba się nie wpierniczy, wiecie jak to jest. Tu jest ładny gołąbek na białym ogonie. Jaśniaczek. A temu co w nogę? Ty, kolego, co ci w nogę? Weź to tam, pokaż tą nogę. Stajesz. Gdzieś się uderzył albo co? No już widzę, tu jest sporo par parzystych. Jak porobimy więcej półek, to się będą parzyć. Zaraz dojdziemy ładu, co w parach, co nie. A szwagier powie, które są w parach. Także czyszczenie na całego. Jak tak dalej pójdzie, nie wyleczę tego barku, to będzie trzeba chyba skasować. Nie będzie miał kto czyścić. Albo w sobotę syna będę musiał brać. Bo to wiecie, teraz ta młodzież to nie ma to jak se sam wyczyścisz. Wtedy wiesz co i jak. O, teraz, kochani, jaszcząb idzie na 100%. Na 100. Coś się chyba wyłączyło, nie wiem, coś się... Chyba idzie. Za szybko idą górą. Coś mi się stało z telefonem. Wyłączył się, czy co? Nie wiem, co to się stało z tym telefonem. Dobra, kochani, pozdrawiamy.